Powitać wszystkich na moim kanale. Podmianka wody. Tu się zasysa. Tam się wylewa. 20,78. Tak to chodzi. Zainstalowany w szafce. Dwie diody. Tak jest na minimum. A teraz wam puszczę na maksimum. Wszystko na spontanie, z rączki, jedziemy z koksem. No nie wyostrzy mi, dobra. Na maksimum. Bardzo ładnie. Czym więcej wody, tym to gorzej faluje. Zobaczcie, co się dzieje w akwarium. 1,5 metra długości. Aż pcha na skimmer. Będę musiał go jakoś złapić jakimiś gumkami czy coś. W środku jest ceramika. Zaraz wam pokażę jaka. Coś takiego. Nie będę reklamował, ale kto poszuka na internecie, ten znajdzie. 3DS Filter Media. Tak mucha ładnie. No i plus ceramika, dwa kosze poszły z poprzedniego filtra. Zmniejszymy to trochę, bo to jest za bogato. Trzy diody też za dużo, dwie. Na dwóch diodach tak chodzi jak 20,75 na maksa. Dobrze, kończymy. Bo woda się leje. Zaraz będę nalewał następną. Pozdrawiam wszystkich, tak szybciutko.